Witam bardzo serdecznie, ja jestem AgroeN i dzisiaj pokażę wam tutaj bardzo upierdliwą talię. E, No oczywiście jest to talia pod tutaj trucizny na syndykacie, e, gdzie no w nowej aktualizacji ten deck naprawdę psuje trochę krwi, e, bo jak to combo się uda oczywiście z tą Salamandrą, z Rolandem, z Raylą, to robi kosmos punkty, e, przez co po prostu no, nie idzie na to wyrobić, no nie? Załóżmy na przykład, że do R trzy, w R trzy macie przewagę, nie wiem, załóżmy pięćdziesiąt punktów yy, i nagle w ciągu jednej rundy ta ilość punktów u was maleje, u przeciwnika wzrasta powiedzmy dwu-, o dwukrotność tej przewagi, którą przed chwilą jeszcze mieliście, więc naprawdę ten deck jest no bardzo upierdliwy, aczkolwiek tutaj mm, tym deckiem trzeba wygrać R jeden, bo jeśli R jeden nie wygrywamy, to najprawdopodobniej tu mamy od razu z góry murowaną przegraną, no nie, bo nie dobierze później naszych najlepszych kart na R trzy, przez co nie odpalimy combo Salamandra, Rayla, Roland, no i jesteśmy w żopie. E, teraz tak, mamy poręczenie czarownic, tu daje nam oczywiście ona te trzy koronki, czy trzy monetki i do tego wyznacza też nagrodę za wrogą jednostkę. To nie jest jakoś tu bardzo potrzebne, e, ta nagroda oczywiście, ale spoko, te monetki też fajna sprawa. E, Jakub Cudowne Dziecko, no spoko. Tu Jakub głównie będzie grany chyba na drugiej przemianie, e, bo no ewentualnie na R trzy jak dostaniemy, to spoko. Na R dwa tutaj jest, y, często Jakub grany, gdybyśmy właśnie tej R jeden nie wygrali i tutaj próbowalibyśmy ewentualnie przeciwnika sobie przebić, no nie? Załóżmy, że miał osiem kart, rzucił sobie jedną, powiedzmy dziesięciopunktową, y, no i wtedy tutaj na siedmiu kartach będzie chciał sobie pasować. No to wtedy ten Jakub tutaj naprawdę robi fajne punkty, y, przez co tutaj nie będziemy mieć tej karty straty, więc no tutaj Jakub po to też fajnie się sprawdza, y, ale na R trzy też robi fajne punkty, y, więc jak najbardziej w tym deku fajnie sobie będzie działał. Zmutowana Rayla, fenomenalna karta, na haracz ma zysk trzy, haracz trzy, usuń statu-, usuń status trucizny sojuszniczej jednostki, następnie wzmocnij się o pięć. Gdy twój przeciwnik zagrywa jednostkę, daje truciznę i zmniejsz wartość licznika o jeden. I teraz załóżmy sobie, że rzucamy tą Raylę, powiedzmy, nie wiem, na, jako trzecią, czwartą, ostatnią kartę z na-, naszej, w-, z naszej ręki. Yy, powiedzmy, i teraz tak, przeciwnik zagrywa sobie, nie wiem, Eglace, załóżmy, no nie, tam za miliard punktów. No i od razu ta karta już ma truciznę. No i wiadomo, co jest później. On zagrał sobie Eglace, od razu zmutowana Rayla dała mu truciznę, potem gramy sobie Salamandrę, kosmos, co nie? Po prostu kosmos, bo na przykład załóżmy, że tą Raylę rzucimy sobie wcześniej, yy, przeciwnik nie ma jak sobie jej zbić, I potem każda karta, którą zagrywa, dostaje tą truciznę. No i właśnie potem Salamandra kończy całkowicie wszystko do zera. Dziękuję, nie ma tematu, co nie? Jeszcze potem Roland, który się też wzmacnia o dwa za każdym razem, gdy przeciwnik dostaje truciznę. No po prostu kosmos punkty, kosmos punkty. Azar jako tu obrońca, że właśnie utrzymać nam tego Rolanda przy życiu, tak samo zmutowaną Raylę. I też tu fajnie działa z tym grzybkiem, gdzie później możemy to oczywiście wytrzyma-, wytrzymałeś. Oczywiście później możemy ten rozkaz sobie aktywować i stworzyć złocistą pianę i wzmocnić sobie właśnie Azara i tutaj te dwa tokenki właśnie tych dwóch obrońców, więc super sprawa. Bank Vivaldiego jako taka wyciągarka. Krówka Salamandry grana oczywiście nieudany eksperyment, ewentualnie w Abominację Salamander, ale głównie w nieudany eksperyment, żeby tu właśnie sobie zatruwać jednostki przeciwnika, gdybyśmy na przykład nie mieli zmutowanej rally, albo też właśnie w R jeden, żeby wygrać sobie dzięki tej karcie R jeden. I taki tutaj eksper-, nieudany eksperyment możemy zagrać sobie trzy razy, bo raz z krówki Salamander, e, i dwa razy tutaj mamy egzemplarz tej karty właśnie w naszej, w naszej talii. Więc spoko sprawa. E, mamy też fistech pod truciznę, mamy sprz-, e, mamy podejrzanego sprzedawcę, który nam też ten fistech może sobie jakby wydropić, więc też spoko sprawa. Assassin Salamander, który dostał teraz reworka, trochę inaczej sobie działa i teraz mamy tak. Wyznacz nagrodę za wrogą jednostkę, no i spoko. I na rozkazie zatrój wrogą jednostkę z nagrodą. Super, super sprawa. I to też fajnie sprawdza się tutaj na przykład z poręcznym czarownic, bo na przykład załóżmy, że zagramy sobie Asasyna Salamander, zaczynamy nagro-, wrogo, za wrogą jednostkę nagrodę, e, tam, nie, powiedzmy z jakiegoś Sheldona za dwieście, za dwadzieścia punktów, co nie? E, przeciwnik gra sobie oczyszczenie. No i wtedy już tej karty nie możemy sobie zatruć, ale dzięki właśnie tutaj naszej poręcznej czarownic możemy później zatruć sobie tą kartę, więc też fajnie to może sobie działać. Zmutowane psy, no oczywiście to mamy kartę trucizny, podobnie jak uliczny dealer, e, więc no głównie to właśnie grane są pod trucizny, no nie, żeby tutaj jednostki przeciwnika sobie niszczyć. Żebrak pod jakieś, y, z-, y, zbieranie monet. Mutanci też dostali nowe, nową umiejętność. Mamy, gdy ta karta, y, dostaje truciznę, stwórz w tym rzędzie jej bazową kopię, więc takie dodatkowe trzy punkty. I to fajnie sobie tutaj działa z Gellertem, który teraz ma odporność. Ma odporność, ale na adrenalinie pięć tą, y, tą odporność po prostu nam ten Gellert straci. Straci tą odporność. Wtedy może być delikatny problem, no nie? E, aczkolwiek jak ustawimy go sobie powiedzmy w R trzy za obrońców, to problemu nie będzie. E, I tutaj nie oszukujmy się, ale zagramy sobie tą kartę jako pierwszą lub drugą, e, w R jeden, no to ten Gellert zdąży zrobić tu naprawdę ogromną ilość punktów do momentu, aż zostanie oczyszczony, co nie? Więc spoko sprawa. No i co? No i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o mówienie, więc widzimy się w gierce w takim razie. Gramy sobie na Skellige pod, pod grzybki. Ojojoj. To może być Arlakhat i wtedy to będzie naprawdę mm, przypał, nie?
Wtedy będzie przypał. Jak to będzie Arnakhat. Hmm. Teraz tak, no okej, mutanci są nawet spoko. Mutanci nawet są spoko. Żebraków mamy dwa razy, ale myślę, że nie chcemy grać dwa razy. Fistechu też nie chcemy grać dwa razy. Oj, no słabo to wygląda, słabo to wygląda. Bardzo słabo to wygląda. Może Jakuba w takim razie oddamy. Ajajaj. Ajajaj. To nie wygląda dobrze. No dobra, zacznijmy prosto sobie z Gellerta. On to z Gellertem nie ma jak sobie poradzić przez to, że on ma odporność. Okej, pancerzony Drakar. Niechaj będzie. Nasze silniczki. Niech tutaj się rozkręcają pomału. Meluzyna. No z Meluzyną też nie mam jak sobie poradzić. Niestety. Chyba że ewentualnie możemy sobie ją oczyścić. Możemy sobie oczyścić tą meluzynę yy, i po prostu sobie ją potem zatruć, co nie? Więc może faktycznie tak zagrajmy. Więc gramy sobie pod oczyszczenie faktycznie meluzyny. Na razie trujemy sobie tu mutantów. Yy, I teraz zagramy sobie i fistech, i zmutowane psy, no nie? W tą po prostu tę meluzynę. Chyba że teraz poleci jakiś obrońca z jego strony. Jak poleci obrońca z jego strony, to później ewentualnie tylko obrońcę możemy właśnie sobie zatruć. Więc to też siedem punktów, więc nie jest najgorzej. Ale okej, na razie tutaj nie ma obrońcy, więc jak najbardziej nam to odpowiada. Więc teraz tak, no tutaj trujemy sobie dalej oczywiście mutantów, czemu by nie. E, Tu gramy zmutowane psy i trujemy mu meluzynę. Teraz może być też z jego strony Pelar, gdzie oczywiście oczyści sobie teraz tą truciznę. I gdyby to faktycznie miał przeciwnik teraz jak poradzić sobie z tą trucizną na meluzynę, to może być problem. Ale nie ma jak. Nie ma jak sobie z nią poradzić. Jest ok, jest ok. Pierwszą rundę mamy wygraną i na tym właśnie tutaj oczywiście nam bardzo, to bardzo zależało. Że potem mieć kontrolę nad tym, że tu właśnie przeciwnik nas nie blidował w drugiej rundzie. Okej, Fistech kolejny, a i asasyni. No ta ręka taka słaba, bardzo słaba ręka. Okej. Mamy tutaj ewentualnie też mm, gąb, tfu, no tak, pod gąbczastym grzybem. Co nam daje teraz, jak zagramy sobie to? Będziemy mieć pięć monet, to i tak i tak skończymy na tych dwóch. Więc jedna monetka do przodu ewentualnie. Chyba że zagramy sobie potem jeszcze jednego żebraka.
Hmm. Mamy ile kart? Mamy trzy, sześć, dziewięć kart. Mamy dziewięć kart, więc nawet możemy sobie na takie coś pozwolić. Więc gramy pod gąbczastym grzybem sobie w żebraka.
Machnę panu podobieństwo.
Mamy pięć monet, będziemy mieć dziewięć, więc kończymy na czterech. Skończymy na czterech monetkach. No i spoko, i spoko. Lidera też jeszcze mamy nieoddanego, ogra Sigwalda. Jak najbardziej nam to oczywiście odpowiada. E, gramy sobie drugiego, drugi raz żebraka.
Mam dobrą pamięć do twarzy.
I teraz pasujemy. Teraz pasujemy. Mamy trzy, sześć, siedem kart, spoko. Jak najbardziej nam to, nam to nawet i odpowiada. Bo teraz on tutaj musi tak, wskrzesić sobie Sigwalda i wskrzesić sobie Meluzynę. Więc już i Fukuzja, i błogosławieństwo idą out, co nie? I potem staje jeszcze mu narzeczona, yy, jeszcze raz błogosławieństwo pod ewentualny, pod ewentualnego Sigwalda. No bo tutaj już z Meluzyną nie mamy jak sobie później poradzić. Dobra, teraz tego nie potrzebujemy. E, teraz czego nam brakuje? No brakuje nam z nieudanego eksperymentu, brakuje nam salamandry. No i Jakub też byłby naprawdę fenomenalny tutaj. Więc tak, asasynów mamy raz, dwa, trzy, cztery trucizny, więc asasynów wyrzućmy. Okej. Dobra, mamy nieudany eksperyment, więc to po prostu potem gramy sobie Bangwaldiego w salamandrę, aczkolwiek to też może być problem, może być problem z tą salamandrą, może się nie odpalić.
Sięgajcie, gdzie
Może się odpalić właśnie z tego względu, że jak nie będzie na naszym wierzchu, naszej talii, no to wtedy będzie ogromny, ogromny problem. Na razie gramy sobie tutaj jednak Azara, wzmacniamy sobie i jego, i naszych obrońców. To przede wszystkim musimy tak tutaj sobie zagrać. No i teraz nieudany eksperyment, byśmy sobie tu polecieli. I zagramy sobie to po prostu właśnie w truciznę na jednego mówcę. Czy to nam wystarczy? No trochę tutaj mamy oczywiście tych trucizn na naszej ręce, co nie?
Sok i znów podwędzi brzydki.
Możemy sobie dwie jednostki przeciwnika tutaj zniszczyć. Eee, ale dobra, no powiedzmy, że jedną z tych kart, którą chcemy sobie zniszczyć, to, to, to właśnie tutaj będą ci mówcy klanu. A w takim razie zagrajmy sobie jeszcze Rolanda, żeby tutaj też te monetki nam, nam się zwracały. Więc na razie Roland, później Asasyni albo eksperyment. Może nieudany eksperyment nawet sobie zagramy na początku, przed, jeszcze przed asasynami. <clears throat> Bo to z marszu dostajemy, tak? Rozmieszczenie zatruj się, dobra. To z, z marszu dostajemy tutaj truciznę, więc mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery trucizny potencjalnie, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy pięć trucizn i tutaj jeszcze oczywiście ta Rayla daje jakąś truciznę jednostce zagranej przez przeciwnika, więc spoko, więc spoko.
Twoje potomkinie pochłony będą
Dobra, mamy z tego Sigvalda raz wyciągniętego już w tym momencie i też ma Fatum. Fatum, czyli po prostu po, potem już go tutaj przeciwnik sobie nie zagra, więc jak najbardziej nam to odpowiada. Gramy sobie nieudany eksperyment, trujemy tego Sigvalda faktycznie. No i teraz musi tutaj go oczyścić. Czy ma oczyszczenie? No na razie, jak widzimy, nie ma tego czyszczenia.
Nie zapowiadajcie sercu i rozumowi.
Okej, Mardromę, Złocista Piana, spoko, spoko, spoko. Jeszcze wzmocni sobie wszystkich mówców klanu, więc też daje nam tutaj oczywiście pole do popisu, jeśli chodzi o trucizny. Ale no bardzo się boję właśnie tego, gdzie ta salamandra jest w naszym deku, bo jak będzie gdzieś nisko, no to to się po prostu nie uda, no nie? Wtedy po prostu to się nie uda.
Nie wiesz, obiecuję.
Dobra. Na razie zaczniemy sobie nagrodę za Sigvalda. Okej, teraz nawet tą Raylę może sobie, sobie zagramy już w sumie. Gramy na razie tą Raylę. Tutaj trujemy sobie tak. Okej, krucza matka. Spoko. E, powiedzmy, że teraz rzucimy sobie pogromczyni.
Spalić wieżę na stosie w Atlas, oczyszczony z grzechu.
Trochę to spenderów brakuje. W tym deku też może fajnie działaby sobie świeca. Właśnie też widziałem tutaj te, w tym deku, że właśnie świece też sobie ludzie grają, no nie? No tutaj akurat ja się zdecydowałem na tą wersję bez świecy, aczkolwiek może właśnie ze świecą jest ta wersja jednak lepszą. Eee, teraz tak, zmutowane psy. Trujemy sobie tutaj. Jest spoko. Okej, Mardromę. Mhm, okej. Mardromę zagrana smokożółwia. To też bardzo fajne punkty będzie robić, to na pewno. Dobra.
Sugeruję posłużyć nosem, ale są inne sposoby.
No i co? I teraz zagralibyśmy tutaj sobie najprawdopodobniej już właśnie naszą salamandrę, co nie? Tutaj jeszcze potencjalnie salamandra zrobi dwadzieścia punktów, dwadzieścia cztery punkty zrobiłaby teraz ta salamandra.
Mhm, bo tu nie zagrywa żadnej jednostki w tym momencie przeciwnik. Ale dobra, teraz gramy ten bank Vivaldiego. Nice. E, I teraz tak, gramy sobie tu. Pyk. Elegancko. Super sprawa. Troszkę szkoda tego Jakuba. Troszkę szkoda tego Jakuba. Ale przebicie rzeczywiście mamy. Nasz Gele, nasz Roland zrobił czterdzieści jeden punktów. Masakracja. No i dobra, no i tutaj oczywiście też to ginie.
Spotkaliśmy się?
Więc mamy win. Mamy winek. Super sprawa. Tak naprawdę w tym momencie już nie musimy zagrywać, ale grajmy sobie ten fistech. Pyk. Pyk. I tu po prostu teraz możemy sobie pousuwać wszystkie te statusy. Dramat. Wiem, tutaj pewnie G G teraz nie dostanę przez to, co zrobiłem, ale chciałem wam też pokazać właśnie tu potencjał jakby tego deku, na co go to, to tutaj tak naprawdę stać, co nie? Naprawdę masakracja ten deczek. Także w tym odcinku to było na tyle. E, dziś tak wyjątkowo tylko jeden meczyk, no z tego właśnie względu, że tylko chciałem pokazać wam tutaj tą talię. Jest ona dość problematyczna, tak jak wcześniej wspominałem, bo gdy nie wygrywamy R jeden, to wtedy najprawdopodobniej możemy od razu sobie to meczyk poddać, bo raczej nie wyrobimy tego w R dwa, e, a na R trzy możemy nie dostać swoich tych oczywiście wymarzonych kart, przez co, oj, no, najmocniej przepraszam, przez co nie odpalimy naszego combo, no i wtedy jesteśmy tak naprawdę w czarnej, <clears throat> wiadomo gdzie. E, Także w tym odcinku to było na tyle, także dzięki, że byliście, dzięki za oglądanie. Oczywiście nie zapomnijcie o lajkach, o subskrypcjach, e, oraz o sprawdzeniu linków w opisie. Także na razie, do następnego.